Zobaczmy finałowy zwiastun z Black Myth: Wukong. Premiera już 20 sierpnia, zagramy od razu, jak tylko gra się pojawi. To jest nowa marka, więc zapowiada się bardzo interesująco. Wcielamy się w Małpiego Króla i historia bazuje na wędrówce na zachód, więc mamy tutaj chińską mitologię. No zobaczymy jak to już w praktyce będzie wyglądało. Co ciekawe, to nie jest taki Souls-like, to jest taka gra akcji, czyli bardziej jak Sekiro. Sekiro też nie jest takim czystym Souls-like'iem, więc tutaj będzie jeszcze prawdopodobnie łatwiej. No ale mnogość rozwiązań za chwilę zobaczymy, bo to też taka nowa marka i odświeżająca, myślę, że w tym gatunku zdecydowanie. Także czekaliśmy długo. Ostatnia prosta. Jest Małpi Król. Ale te dźwięki, niesamowite audio dobrali. Tutaj zobaczcie, że ile on ma tych form, nie? Dobra, liczymy formy. To jest trzecia forma. Tu jakiegoś szamana. Czwarta forma. Dobra, mamy zadanie na ten trailer. Czwarta forma. Piąta, jakiś taki lew jaszczur. Tak. To będzie wszystko z tej chińskiej mitologii, więc ciekawe. Piąta albo szósta forma już była. Nie no, jest epic, nie? Jest epic. Zobaczymy, jak optymalizacja, jak na dłuższą metę. Czy to nie będzie przeciągnięte, czy nie będzie jakiejś takiej nudy, ale no na razie ten trailer mega.
나무 아미도보예 도제도예 어디에도 아미리도보히
Wow, no sporo aspektów, nie? Pokazują.
아미리도 비자란디.
No ale te maszkary. No nie no, trailer jest fenomenalny na razie. Ja to chyba pokonanie, nie? Przeciwnika. Ale bardzo zróżnicowani. To było chyba... To jest kolejna forma? Szósta? Uuu, jeszcze taki duch. No nie wiem, chyba siódma. Wygląda troszkę inaczej, może to są inne aspekty tej samej formy. Ale kurde. O, jeszcze jest kolejny. Ósma.
I naprawdę szok. I mega muzyka. Przeciwnicy też pięknie wyglądają. Sporo takich zwierząt, nie? Kurde, wam powiem, że to wygląda za dobrze. Coś musi się nie udać. Tu wygląda za dobrze. No, jeszcze taki hipopotam? Uuu, jacyś królowie. Nie no, to wygląda fenomenalnie, ludzie. Ale ładną muzykę tutaj podłożyli. Wszystko w punkt. Czy jeszcze coś mamy? Tak, 20. No co o tym sądzicie? Kurczę, wygląda za dobrze, nie? Albo optymalizacja będzie słaba, albo to będzie jakoś przeciągnięte. A jak tu wszystko wyjdzie idealnie, no to w tym gatunku to będzie rewelka.
Dark-furred, devious-natured, hunting that guai is no simple task. You do have some skill, but the
<laughs> Barierę mają? Tak, jakąś taką barierę mają. No dobra. Proszę Państwa, tak wygląda Black Myth: Wukong. Widzieliśmy już różne aspekty rozgrywki. Właśnie niektóre były takie dosyć podobne do siebie, te rozciągnięte etapy na kilkadziesiąt minut. I to mnie ewentualnie zastanawia, czy ona nie będzie tak właśnie przeciągnięta w danych lokacjach. Ale zróżnicowanie i przeciwników, i możliwości naszego Małpiego Króla fenomenalne. Oczywiście wygląda to świetnie, Unreal Engine 5. No to ewentualnie jakieś problemy optymalizacyjne albo takie strukturalne, bo oczywiście poziom trudności tu nie będzie taki wysoki, więc to wejdzie tak do szerszego grona coś jak Stellar Blade, więc to może być i plus, i minus, zależy kto czego oczekuje od gier, ale pod względem takiej epickości, różnorodności naprawdę na razie rewelka, także ja czekam. Gatunek zdecydowanie dla mnie. Sekiro uwielbiam, chyba najbardziej od From Software, a tu będzie takie lekkie Sekiro, bardziej taka gra akcji. No i zobaczymy właśnie w praktyce już 20 sierpnia. Zagramy od razu. Czekajcie na premierę, dajcie znać, co o tym sądzicie. I do zobaczenia. Hej, hej, hej. Kolejny odcinek znajdziesz na środku ekranu. Dzięki za oglądanie i wspieranie kanału. Do zobaczenia.